Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kolejnych zajęciach i dzisiaj zajmiemy się owocami. Jakie owoce znajdują się w koszu? Oczywiście to są jabłka. Policzmy, ile znajduje się owoców w każdym koszu. W pierwszym koszu znajduje się, tak, jedno jabłko. W drugim koszu policzymy. 1, 2, 3. W drugim koszu znajduje się 3 jabłka. Powiedzcie mi proszę, w którym koszu znajduje się więcej jabłek? Doskonale, zgadza się. W drugim koszu znajduje się więcej jabłek. A w którym koszu znajduje się mniej jabłek? Zgadza się, w tym koszu znajduje się mniej jabłek. Bardzo dobrze Wam poszło. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.